Siemaneczko widzowie. Yy, tak, mówię do was z mojego warsztatu. Yy, krótki komunikat. Z racji, że powoli zbliżamy się do okrągłej liczby tysiąca subskrypcji, z tej okazji chciałbym zrobić dla was specjal i wiem, że miał być już na pięćset subów, ale niestety się nie udało ze względów zdrowotnych. Ale teraz chciałbym taki specjal dla was zrobić. Yy, chciałbym, żebyście pod tym shortsem, ewentualnie do mnie na Instagramie albo na Facebooku możecie wysyłać różnorakie pytania, zrobimy sobie Q and A. Yy, Albo możemy to zrobić w formie live'a, albo możemy to zrobić na zasadzie osobnego filmu. Yy, To jeszcze będę pisał na społecznościach, jak to będziecie chcieli, zrobię ankietę, będziecie mogli oddać głos. Yy, Zrobimy sobie takie Q and A i mam nadzieję, że uda się wstawić yy, film, yy, ale to taki chcę film zrobić z kolegą. Jak sami widzieliście na Instagramie, yy, tak samo jak i tutaj, yy, drobne elementy z parkour. Yy, chciałem taki film też z kolegą nagrać, yy, tylko muszę poczekać, aż yy, przyjedzie do Polski, bo obecnie jest niedostępny. Yy, ale taki film chcę z nim zrobić i ten film wstawić z okazji tysiąca subskrybentów. Mam nadzieję, że się uda. Jeżeli się nie uda go nagrać, no to będziemy mieć tylko zwykłe Q and A. Ale naprawdę chciałbym, żebyście yy, albo po, tutaj, pod tym właśnie shortsem, albo właśnie na yy, Instagramie lub na Facebooku pisali pytania, ja na wszelakie odpowiem. No wiadomo, <laughs> w granicach rozsądku. Także cóż, ja czekam na wasze pytania, wszystkie sobie będę zapisywał i cóż, widzimy się już za niedługo w kolejnym odcinku. Strzałeczka.